Cześć, dziś wyjątkowo trochę inny film, bo ubraniowy u mnie taki był chyba ostatnio z cztery albo pięć lat temu. Przyznam, że ja nie, nie kupuję ubrania aż tak bardzo często, raczej dokupuję takie rzeczy, które są mi potrzebne, jakieś klasyki, bo ja raczej stawiam na właśnie takie klasyczne, proste kroje, które mogę używać, nosić je przez kilka lat. Jeśli jeszcze chodzi o takie moje wymiary, to ja mam sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, jestem dosyć niska, czyli dla mnie jest to odpowiedni wzrost, bardzo go lubię. W każdym razie jestem drobna, więc u mnie ciężko jest z doborem odpowiednich ubrań, żeby nie były na mnie za duże, żeby nie były workiem, żeby tutaj wszystko jednak dobrze, ładnie pasowało, no i żeby było ponadczasowe, takie elegancko użytkowe. Taki, taki to jest mój styl, jeśli chcecie tak poznać, o czego szukam i czego możecie tutaj oczekiwać w tym filmie. E, także tak, nie przedłużając, przechodzimy do, najpierw myślę do sklepu Mohito i później pokażę Wam jeszcze zamówienie z Zalando. Będę tu trzymać mikrofon, żebyście mnie dobrze słyszeli. E, tutaj mamy koszulkę, czyli klasyk, totalny klasyk. Koszulka biała, troszkę prześwitująca, co mi tak trochę um, nie odpowiada. Właśnie lubię, gdy bluzki są jednak nieprześwitujące, ale nie ma tragedii. Myślę, że pewnie ją zostawię. Ja mam właśnie pod spodem tutaj taki cielisty biustonosz, więc, więc widać, jak tutaj lekko to prześwituje. W każdym razie to jest koszulka, która kosztuje trzydzieści złotych czy czterdzieści. Mam rozmiar iks iks es. Co jest fajne, to to, co ja lubię właśnie w takich koszulkach, taki krój tutaj, jeśli chodzi o rękawki, że jest trochę luźniejszy, taki bardziej nietoperzowy. Tutaj mamy dekolt w V, można sobie tutaj obniżyć w ten sposób, też to bardzo ładnie wygląda. Jeśli chodzi o długość koszulki, pokażę Wam, wyciągnę tutaj z tego, z tych spodni. Tak wygląda w całości koszulka. Więc jest takiego prostego kroju, troszkę dopasowana, nie jest aż tak bardzo mocno taliowana, ale też nie jest oversize'em, czego ja nie znoszę. Nie lubię oversize'ów, bo mnie bardzo poszerzają i w ogóle, no, no nie lubię, po prostu nie lubię. Jeśli lubicie, to ok, ale to nie jest to, nie jest to co, co mi, e, co mi leży po prostu. Więc tak wygląda koszulka, jest przemiła. E, jeśli chodzi właśnie o takie klasyki, e, to brakowało mi białej koszulki właśnie na lato, więc myślę, że ją sobie zostawię. Jest właśnie taka, no po prostu klasyczna, prosta. E, naprawdę bardzo ładnie leży, bo tak jak mówię, ona jest lekko lejąca, nie jest taka gruba, to nie jest gruba bawełna, tylko taka miękka, lejąca, bardzo przewiewna i bardzo, bardzo przyjemna, więc tak to wygląda. Druga koszulka, cena trzydzieści złotych, rozmiar iks es, najmniejszy jaki jest dostępny. Bardzo podobny materiał jak było w przypadku tej białej klasycznej. To jest koszulka tak zwana robocza. Ja takie koszulki zakładam właśnie w momencie, kiedy maluję klientki, w soboty, bo to jest wygodna koszulka, jest przewiewna i też No nie kosztuje wiele, więc nawet jeśli ubrudzę podkładem, który później <laughs> naprawdę rzadko schodzi z takich ubrań, to po prostu mi tego nie szkoda, a przy tym no ładnie wygląda, bardzo ładnie leży. Właśnie kolejny raz jest ten krój taki lekko nietoperzowy, który ja lubię, bo jest tutaj swobodnie, wygodnie, jakoś po prostu ładnie się układa na ciele, bardzo to lubię. Też nie jest taka właśnie gruba, tylko lekko zwiewna. Jeśli chodzi o długość, już Wam pokazuję, jest odrobinę dłuższa niż ta biała, ale też może to wynikać z tego, że jest troszkę większy rozmiar niż poprzednia. Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Klasyczna, prosta, tutaj z lekkim wzorkiem. Nie jest jakoś mocno prześwitująca. Ja tutaj też mam oczywiście biustonosz cielisty. Gdy miałam czarny, do którego właśnie przymierzałam sobie wcześniej ubrania, gdy już tak mi przyszły, to trochę prześwitywało, ale też nie ma tragedii. Więc ją również sobie zostawiam, bo jest świetna, prosta, do wszystkiego będzie pasować. Też jeśli nawet ktoś lubi sobie tutaj związywać, to również to będzie super wyglądało, tak wiecie, do spódnicy, spodni, jak to lubi, a bardzo ładnie to wygląda. Bardzo fajna, bardzo fajna koszulka. Kolejny klasyk, czyli biała, gładka bluzka, taka powiedziałabym bieliźniarka. Pod marynarkę, pod sweter, pod kardigan, cokolwiek, latem nawet pod kurtkę, jeśli po prostu trzeba zarzucić, pod kurtkę jeansową, cokolwiek. Mi takiej brakowało z tego względu, że większość ich jest poliestrowa. Nie znoszę ubrań poliestrowych, nie lubię ich, pocę się w nich po prostu okrutnie, więc totalnie odpada. Jeśli chodzi o tę koszulkę, ona jest w stu procentach stworzona z wiskozy, kosztuje czterdzieści złotych, ja mam rozmiar trzydzieści dwa i zastanawiam się, czy nie wziąć rozmiaru trzydzieści cztery, bo troszkę jest tak ciasnawo tutaj. Natomiast ogólnie jest naprawdę dobrej jakości, uważam. Wygląda właśnie elegancko, prosto, klasycznie, do wszystkiego będzie pasowało. Jeśli chodzi tutaj o, oczywiście biustonosz nie pasuje aż tak do tego, bo jest tutaj koronkowy, więc to jakby trochę się tutaj gryzie. W każdym razie tutaj mamy cienkie ramionczka, w dekolt w kształcie takiego właśnie mocno wyciętego V. Z tyłu mamy proste. Jeśli chodzi o krój koszulki, ona jest lekko rozszerzana u dołu. Jest dosyć luźna, zobaczcie, jest jeszcze sporo tutaj miejsca, sporo materiału. Jeśli chodzi o przedni materiał, jest podwójny i tak jak mówię, jest w stu procentach z, z wiskozy, więc to jest super przepuszczające powietrze, oddychający materiał, więc idealnie na lato, a przy tym właśnie elegancko, prosto, schludnie, czyli to, co naprawdę się sprawdza przy wielu okazjach i na co dzień, i na jakieś większe imprezy, komunie, chrzciny, cokolwiek. Ale uważam, że jest to taka klasyka, którą każda, każda kobieta powinna mieć w swojej szafie, e, tym bardziej, że jest z wiskozy. Będę to podkreślać, bo jest to bardzo ważne według mnie, żeby ta skóra jednak oddychała, to ciało oddychało. E, no i też nie kosztuje wiele, bo czterdzieści złotych, a naprawdę jest super jakości i jestem jak najbardziej na tak. Tutaj słuchajcie, mam zestaw, który był w ogóle prowodyrem tego, że zrobiłam zamówienie na stronie Mohito.
To jest zestaw, który niesamowicie mi się spodobał właśnie w sklepie. Jeżeli chodzi o rozmiar, tutaj mamy na górze X S, czyli najmniejszy. Jeśli chodzi o spódnicę, to jest rozmiar X X S, również najmniejszy. Bluzka pięćdziesiąt złotych, spódnica siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt. Um, I tak, właśnie to jest wszystko oddzielnie, tak? Koszulka jest oddzielnie um, i spódnica też oddzielnie, ona jest tutaj właśnie dopasowana. E, I niesamowicie podoba mi się właśnie jakby zamysł tego zestawu. E, widziałam właśnie w internecie wiele razy, bardzo mi się to podobało i stwierdziłam, że spróbuję, przymierzę, zobaczę, jak to na mojej figurze w ogóle może wyglądać, na mojej sylwetce, e, bo bardzo mi się to podobało na innych kobietach wysokich i tak dalej. I to jest, słuchajcie, taki rodzaj ubrania, który pasuje i na co dzień, i też na jakieś ważniejsze okazje, czy jakieś spotkanie rodzinne, święta, cokolwiek, czy jakieś właśnie wyjście, spotkanie, cokolwiek, totalnie co można sobie wymyślić. Więc dla mnie to jest idealny rodzaj ubrania, który po prostu posłuży mi wiele, wiele razy i wiem, że to będzie po prostu opłacalny zakup. I na tym mi właśnie często zależy, zawsze mi na tym zależy, żeby móc jak najczęściej daną rzecz wykorzystywać, żeby po prostu opłacało się kupić tę rzecz, żeby nie leżała w szafie, a żeby była jak najczęściej użytkowana. To jest właśnie taki rodzaj ubrania, który bardzo mi się podoba, jest bardzo przyjemny materiał. Może nie jest to wiskoza, nie jest to jakiś super ekstra materiał, jeżeli chodzi o przepuszczalność powietrza, co jest dla mnie ogromnym smutkiem, ale tak mi się podoba, że na pewno sobie ten zestaw zostawię, bo jest przepiękny. Tutaj też Wam pokażę, jak wygląda z bliska. Oczywiście te spódnice można też łączyć z innymi rzeczami, może być koszula, może być jakaś zwykła basicowa bluzka, cokolwiek, ale mi ten zestaw po prostu najbardziej się podoba. Um, I nawet obawiałam się troszkę tej długości spódnicy, że będzie mnie tak trochę skracać, pomniejszać, ale jest okej. Jakby bardzo mi się to podoba, do tego oczywiście jakbym założyła jeszcze wyższe buty, jakieś sandałki, ale też nawet sportowe buty do tego by pasowały. No po prostu to jest to, co, co, o co chodzi, czyli ma pasować do wielu rzeczy, można je łączyć, a przy tym wygląda się kobieco, schludnie, jakoś tak wiecie, tak dobrze. Jeszcze dodam kwestię prześwitywania tego materiału, bo gdy wcześniej nałożyłam e, czarną bieliznę, to ona trochę prześwitywała tutaj właśnie e, na tyłku, więc tutaj trzeba uważać na to, aby zakładać właśnie mm, cielistą bieliznę, żeby nie prześwitywało. Teraz jak właśnie zmieniłam na tę cielistą, to widzę, że totalnie nic nie prześwituje, jest wszystko jak najbardziej ok, ale przy czarnej troszkę ten materiał jednak przebija. E, także też warto o tym pamiętać. Jakby na to uczulam też, bo ja zawsze na te rzeczy zwracam również uwagę. Wybaczcie za zmianę światła, ale słońce wschodzi i zachodzi, więc no, tak musi być. Jeżeli chodzi o ten zestaw, on jest podobny do poprzedniego, tylko tutaj mamy w wersji właśnie z długą bluzą Spódnica jest krótsza, bo jest delikatnie poza kolano. Jest troszkę bardziej dopasowana, ten krój jest trochę prostszy. Jeżeli chodzi właśnie o bluzę, ona jest na długi rękaw. W ogóle ten materiał jest troszkę błyszczący, właśnie ma taką złotą nitkę. Jeżeli chodzi o bluzę, to mamy z taką stójką, może Wam pokażę tutaj bliżej. W ogóle materiał jest prze, prze, przemiły, po prostu aż można się w niego wtulać. Jeśli chodzi o bluzę, to mamy rozmiar X X S i ona kosztuje sto dwadzieścia złotych. Spódnica kosztuje sto złotych i jest to rozmiar X S. I jeżeli chodzi właśnie o bluzę, pokażę Wam, jak ona jeszcze wygląda. Jest taka troszkę luźniejsza, ale ja właśnie ją lubię tak wkasać sobie w tę spódnicę. To wtedy wygląda bardzo, bardzo fajnie. Tak właśnie zobaczyłam na stronie. No i właśnie mi się spodobało i stwierdziłam, ok, skoro i tak zamawiam, zobaczę, może, może też mi się to spodoba. To taki właśnie jest fajny zestaw na trochę chłodniejsze wieczory latem, na jakiś wyjazd. Przewygodne, żeby założyć sobie do auta, jeśli również lubicie prowadzić auto i tak chcecie, żeby było wygodnie, ale przy tym, żeby wyglądać ładnie, elegancko, ale przy tym właśnie wygodnie, użytkowo, tak jak, tak jak wspominałam wcześniej, tak jak ja lubię, to jak najbardziej uważam, że jest to super, super zestaw. Bardzo mi się podoba. Dalej idę już w Zalando, już mohito mamy skończone. I najpierw pokażę Wam spodnie. Spodnie są prze, prze, przewygodne. To są spodnie z Stradivariusa. Ja mam tutaj rozmiar trzydzieści sześć. Uważam, że spodnie są naprawdę świetne. Bardzo mi się podobają jak ich kolor, ich właśnie tutaj podziurawienie, że nie są aż za bardzo, ale troszkę są. Są trochę dopasowane. Nie lubię aż takich bardzo luźnych, jakoś źle się w takich czuję. Ale też nie są bardzo, bardzo, bardzo ściskające. Wygodnie się je też zakładało. Um, jedyny minus dla mnie jest taki, że ten stan jest za wysoki, jeżeli chodzi o spodnie, bo u mnie, jeżeli chodzi o moje proporcje ciała, ja lubię, gdy ten stan spodni jest tak do pępka. Te są powyżej, one są tutaj do talii. Więc jeśli lubicie spodnie, które właśnie mają stan do talii, to jak najbardziej warto zwrócić na nie uwagę, bo pomyślę, że będziecie z nich bardzo, bardzo zadowolone. Teraz słuchajcie, będą dwie sukienki. Pierwsza jest z Vero Moda, to jest rozmiar X S. Um, poszukuję takich sukienek na co dzień, właśnie luźniejszych, e, wygodnych, ale żeby też można było zakładać na różne inne okazje, tak jak mówiłam, ważne, żeby ubranie było jak najbardziej e, użytkowe, jak najczęściej można było je nosić. Materiał jest dosyć cienki, więc z jednej strony to może być plus na lato, że nie będzie nam gorąco, a z drugiej strony jakoś tak mam wrażenie, że jest taka, wiecie co, że ona tak wygląda tanio. E, oczywiście też jest trochę pognieciona, więc jakby to wiadomo, wygląda troszkę inaczej, troszkę gorzej. Natomiast e, fajne jest to, że jest podkreślona talia. E, też jeżeli ktoś ma problem, to też tutaj troszkę łagodzi brzuszek, trochę ukrywa mankamenty. E, ma fajną długość. E, Ładnie się układa. Jeżeli chodzi tutaj o dekolt, to mam dosyć grube ramionczka. Te ramionczka tak średnio mi się podobają właśnie jeżeli chodzi o grubość, wolę troszkę cieńsze. Gdyby o takie na przykład były e, właśnie grubości, by było lepiej. Ale bardzo ładnie podkreśla talię, to trzeba jej przyznać. E, Natomiast czy ją zostawię? Raczej nie. Mam wrażenie, że to by było fajna sukienka dla, dla tych z Was, które na przykład chodzą do pracy, potrzebują czegoś bardziej właśnie eleganckiego, takiego klasycznego. To wtedy jak najbardziej. Jeżeli miałabym taką pracę, gdzie musiałabym mieć właśnie takie ubrania bardziej eleganckie, takie wiecie, garsoneczki, te sprawy, to ta sukienka sprawdziłaby się super, bo jest bardzo, bardzo wygodna, taka właśnie e, uciągliwa, ładnie podkreśla e, talię, więc jeśli macie taką pracę, potrzebujecie takich sukienek, takich ubrań, to uważam, że warto zwrócić uwagę. Ja sądzę, że jej nie będę zostawiać, bo pewnie rzadko bym ją zakładała, ale nie zmienia to faktu, że jest, jest całkiem okej, ale po prostu nie dla mnie, nie, jakby nie do mojego trybu życia i tego, w co ja lubię się ubierać. Druga sukienka jest z Only, rozmiar trzydzieści cztery, jest w stu procentach z wiskozy, z tego co pamiętam. Tak mi się kojarzy, jak właśnie ją zamawiałam, że o, mówię, fajnie, fajnie, wiskoza będzie super na lato. I ten krój już zdecydowanie bardziej mi się podoba niż ten poprzedni. Ta sukienka też jest taka właśnie i na co dzień, i też można założyć na jakieś ważniejsze uroczystości. Nie ma zupełnie z tym problemu. I to jest taka sukienka, do której na co dzień można założyć sobie adidasy, trampki, cokolwiek i będzie to fajnie wyglądało. A też na jakieś ważniejsze wyjścia można założyć sobie buty na obcasie i też to będzie pasować świetnie. Kolejny plus jest taki, że tutaj można sobie podkreślić talię, to akurat jest do, do zestawu dołączony taki sznureczek. Myślę, że fajnie by tu pasowało z jakimś paskiem troszkę bardziej ozdobnym, czarnym czy właśnie jasnym, zależy jaki efekt chcemy uzyskać. Tutaj jeżeli chodzi o górę, to jest właśnie taki kształt nietoperza, tak jak wcześniej wspominałam w przypadku koszulek. Ja taki krój bardzo lubię, bo jest wygodnie, przyjemnie i jakoś tak pasuje do mojej figury. Jeżeli chodzi o długość, tutaj mamy do kolan. Też bardzo fajnie, bardzo ładnie się tutaj układa, podkreśla figurę. Powiem Wam, że jeszcze pomyślę, jeżeli chodzi o to, czy ją zostawię, czy nie, bo z jednej strony bardzo mi się podoba, a z drugiej strony nie wiem. <laughs> I to jest na zasadzie takiej, jest ok, ale nie jestem do końca przekonana. Na zasadzie takiej, czy nie jest tutaj aż zbyt luźno u góry. Mm, dajcie znać, co myślicie, czy, czy, czy warto ją zostawić, czy może nie. Jeżeli chodzi o wygodę, tak, jest wygodna, jest taka luźniejsza. Przyznam, że nie czuję się w niej jak milion dolarów, jak w przypadku tamtego zestawu z Mohito, gdzie po prostu tam było takie, od razu wiecie, takie mm, jest super. Tutaj jest tak, jest dobrze, jest dobrze, ale nie wiem, czy nie jest zbyt aż zbyt dojrzale, jakoś tak wiecie, no pomyślę, ale jeżeli na przykład właśnie macie, potrzebujecie takich sukienek do pracy, o tej możecie jeszcze lepiej zobaczyć, jak wygląda, to, to jak najbardziej em, ta sukienka też się super sprawdzi. Ale coś obstawiam, że chyba sobie ją, no zobaczę jeszcze, bo właśnie jakby może kolor by trochę weselszy, też by było lepiej, a innego koloru z tego nie było. Dalej słuchajcie, koszulka, która właśnie nie byłam pewna, czy to jest crop top, czy normalnej długości, bo tak słabo było to pokazane na zdjęciach. W każdym razie bardzo mi się podobał tutaj ten krój, czyli tak właśnie ładnie tutaj wycięte lekkie fale. Na koszulce bardzo ładny też dekolt, z tyłu wygląda tak samo. To jest rozmiar X S. Materiał jest ok, taki normalny i to jest dla osób, które właśnie noszą na przykład spodnie z wyższym stanem. Nie wiem, czy te spodnie tak podciągnę. Postaram się, żeby Wam pokazać i wtedy fajnie to wygląda, można to ładnie połączyć, nie widać aż tak bardzo tej przerwy. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to nie jest mój styl typu crop topy. Natomiast jeśli lubicie, to bardzo fajny, bardzo ładnie leży, bardzo elegancko wygląda, ta czerń jest taka głęboka, bardzo ładnie wygląda. Gdyby ta koszulka była dłuższa po prostu tutaj, to bym na pewno ją zostawiła. A że nie jest, no to, to właśnie będę odsyłać, ale bardzo ładnie się prezentuje. Uważam, że jest naprawdę godna zwrócenia uwagi, jeśli właśnie to jest taki wasz, wasz styl. Teraz słuchajcie, przechodzimy do butów, będzie kilka par. Pierwsza to takie klasyki do biegania po prostu na co dzień, bo jedne, których używam, już mi się pościerały właśnie tej czubki na palcach marki P S. Natomiast już zauważyłam, że tej marki nie ma niestety dostępnej, przynajmniej właśnie w czarnym kolorze, bo takich butów szukałam. Ja właśnie w takich butach chodzę na tańce. Pracuję też w takich butach właśnie, gdy maluję klientki, ja potrzebuję mieć takich butów wygodnych, żeby mnie nogi nie bolały. I te są w ogóle przewygodne, są znacznie wygodniejsze jeszcze niż te właśnie z P S, są bardzo miękkie, bardzo dobrze wyprofilowane. To jest marka Toms, bo o tym nie wspomniałam. Ja mam rozmiar trzydzieści siedem i pół, gdzie normalnie mam rozmiar trzydzieści siedem, więc warto na to zwrócić uwagę, żeby też wziąć sobie na wszelki wypadek połówkę, jeżeli takie Wam się podobają. Po prostu klasyczne buty, gdzie można też je założyć na szybko do sklepu, gdziekolwiek, na wycieczkę, na jakiś spacer. Wiecie, do spódnicy, do sukienki, do spodni, do wszystkiego. Drugie buty, które zamówiłam, żeby zobaczyć, czy mi się spodobają, to są, ja je tak nazywam, takie szmaciaki, czyli buty właśnie materiałowe, trochę sportowe, trochę eleganckie, takie przełamanie, które również super by się sprawdziły do spódnicy, sukienki, takich na co dzień, do polatania właśnie do sklepu, czy na jakiś spacer, bo ja też dużo chodzę, tak zaznaczę, dlatego też tak na to zwracam uwagę.
I są fajne, są dobrze wyprofilowane, wygodne, są miękkie, na co ja też bardzo zwracam uwagę, żeby ta podeszwa też była miękka, żeby nie były takie sztywne. Więc myślę, że je zostawię. Mam takie również białe, ale wiadomo, białe się bardzo szybko brudzą i pomyślę, że przydałyby mi się również takie właśnie w wersji czarnej, których nie będzie mi szkoda. To jest rozmiar, słuchajcie, trzydzieści sześć, gdzie normalnie biorę rozmiar trzydzieści siedem. Też było na stronie napisane, żeby właśnie wziąć rozmiar mniejszy niż normalnie się bierze i faktycznie tak jest, ta rozmiarówka jest zawyżona. Więc też na to zwróćcie uwagę, bo faktycznie jest, to są, są dosyć nawet lekko luźne, ale takie w sam raz, wygodne. Jeżeli bym tutaj zasznurowała jeszcze sobie mocniej, to były jak naj-, byłyby jak najbardziej okej. Więc takie totalne klasyki, tak jak mówię, szukam takich klasyków, klasyków i tutaj również w obuwiach też tak jest. Pozostajemy jeszcze przy marce Anna Field, to jest rozmiar trzydzieści siedem, czyli taki standardowy mój. To są tak zwane adidasy też szmaciaki, czyli totalnie materiałowe obuwie, które są też tak z myślą o tym, żeby chodzić w nich na spacer, bo mam również adidasy białe, które bardzo szybko się brudzą, które uwielbiam, bo są białe i uwielbiam jasne białe buty. Natomiast, tak jak właśnie mówię, szybko się brudzą i też potrzebowałam czegoś w czarnym kolorze. I właśnie pomyślałam o takich bardzo wygodnych, też giętkich, wygodnych do chodzenia butach. Ta stopa wygląda bardzo zgrabnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ładnie wyglądają te buty. Lekko czuję ten pasek tutaj na piętach. Nie wiem, czy nie będzie mnie to drażniło podczas chodzenia, bo jak właśnie tak sobie podnoszę te pięty, to cały czas czuję, jak mi te przyciąga się ta pięta po tym pasku, który jest sztywniejszy. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak właśnie smukło wyglądają, bo to nie mam jak tego dobrze Wam pokazać, że one są bardzo, bardzo takie smuklutkie stopy, co naprawdę w takich adidasach rzadko się zdarza. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Są takie właśnie zgrabniutkie. Bo tutaj, jeżeli chodzi o ten materiał, jest właśnie taki skarpetowy do wciągnięcia sobie tych butów na stopę. Raz, dwa, trzy. Kolejne czarne buty. Wszystkie są czarne, które tym razem zamówiłam. I tutaj są baleriny, bardziej już eleganckie, właśnie do sukienki, ale żeby były też wygodne na co dzień. One lekko są podwyższane tutaj z tyłu, na takiej powiedzmy malutkiej koturnie. Tutaj z przodu bardzo ładnie wyglądają, ta stopa jest wyciągnięta w taki trójkącik, wydłużona. Jedyne co zauważam, to one są troszkę sztywne, troszkę czuję tutaj właśnie na tej pięcie, że mi lekko obcierają i sądzę, że one będą mnie obcierać. Tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o mnie, ja mam dosyć upierdliwą stopę i zwracam na każdy szczegół uwagę. I tak się zastanawiam, one są troszkę sztywne. Nie ma tragedii. Są bardzo eleganckie, bardzo mi się podobają, bo one właśnie pasują i na co dzień do takich spodni, nawet takich czarnych po prostu, ale też do sukienki. Jeszcze się zastanowię, nie jestem do nich aż tak w stu procentach przekonana. Są ok, jeżeli takich szukacie, to jak najbardziej możecie zwrócić uwagę.
Ja jeszcze będę musiała przemyśleć, bo nie wiem, czy nie będą dla mnie troszkę za mało wygodne, bo tak lekko je czuję, że mnie obcierają. I ostatnie już buty, w ogóle ostatnia rzecz w tym filmie. I tutaj mamy, słuchajcie, sandałki, które właśnie są takiego, takiej wysokości użytkowej na co dzień. Również rozmiar trzydzieści siedem. I to są, słuchajcie, buty zamszowe na lekkim koturnie, jak widzicie, więc troszkę są wyższe, co jest fajne, po prostu bardziej kobieco się wtedy wygląda. A jeżeli chodzi o wygodę, wydają się być wygodne, jeszcze będę musiała w nich trochę dłużej pochodzić. Są tutaj zapinane na kostce, co mi się bardzo podoba, bo będą wygodne, nie będą, będę miała pewność, że nigdzie się mi nie będą suwać. No ale też nawet ładnie to wygląda. Bardzo zgrabne buty. Jeszcze pomyślę o tym, czy je zostawię, czy nie, bo powiem Wam, że krój, krój mi się podoba. Wysokość również, właśnie taka na co dzień, ale muszę jeszcze w nich pochodzić trochę dłużej i zobaczyć, czy wygodnie się w nich po prostu chodzi. Um, podeszwa jest, chociaż nie, myślałam, że jest trochę sztywniejsza, ale jest dosyć miękka, dobrze się układa. To ja mówię, zwracam bardzo uwagę na takie różne szczegóły w butach, bo wiele w nich, wiele ich jest dla mnie niewygodnych. Później leżą w szafie, ale tak, muszę przyznać, że bardzo zgrabnie stopa wygląda. Ładne, ponadczasowe buty, które sprawdzą się na wiele lat. Bardzo prawdopodobne, że je zostawię. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać, czy coś dla siebie podpatrzyłyście może właśnie z tych, z tych rzeczy, które Wam pokazałam. Chciałam tak od razu na świeżo Wam pokazać, bo dzisiaj te zamówienia do mnie przyszły, więc wybaczcie, jeżeli to światło się tam zmieniało, nie było aż tak idealnie, jakbym tego chciała, ale właśnie chciałam tak od razu na świeżo Wam to pokazać. Także ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.